Hej, cześć kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dziś przychodzę z zdrapeczką Ekstra Pensja, jest to wznowienie. Mam dwie zdrapeczki, dwie pierwsze zdrapeczki, pierwsza i druga z paczki. Zobaczymy, co nam przyniosą, czy wygrane, czy też pustaczki będą. Ale zanim jeszcze drapanko, chciałabym Was serdecznie zaprosić do udziału w naszym nowym projekcie z życiowym doradcą. Szczegóły macie w opisie. Jeżeli jesteście chętni na wspólne gotowanie, to zapraszam Was. A teraz już nie przedłużajmy i sprawdźmy, co ekstra pensja nam da. Zdrapiamy sobie najpierw tam z numerem jeden. Będziemy szukać takich liczb jak dwadzieścia osiem, osiem, trzy, trzydzieści dwa. W dalszym ciągu nic się nie zmieniło, bardzo ciężko się drapie po tych złotkach. I szukajmy. trzydzieści cztery to nie nasza. dwadzieścia jeden też nie. dwadzieścia pięć też nie mamy. szesnaście nie mamy. dziewięć nie mamy. dwadzieścia sześć nie mamy. trzydzieści jeden to oboczek. dziewiętnaście nie mamy. cztery obok. I ekstra pensja, która też nam nic nie daje, bo jest tylko jedna, czyli zdrapeczka jest pusta. Teraz nasza druga zdrapka ekstra pensja. Zdrapeczki są po pięć złotych. Po pięć złotych. Więc chociaż daj pięć złotych. I teraz będziemy w drugiej mieć takie liczby jak dwadzieścia cztery, dwa, dwadzieścia trzy, trzynaście, czternaście już na start obok, dwadzieścia sześć nie mamy, jedenaście nie ma, jeden nie ma, dwadzieścia pięć obok, szesnaście nie mamy, siedemnaście też nie mamy, ekstra pensja po raz pierwszy, trzydzieści cztery nie ma i trzydzieści trzy nie ma. Czyli co? Jak zwykle lotto nas i nic nie ma. Takie kwotki możemy wygrać. Można powiedzieć, że bez szału lotto, bez szału. Więc jeszcze raz chciałam przypomnieć, że możecie zgłaszać chęć udziału w naszym nowym projekcie. Szczegóły w opisie. Ja dziękuję Wam już dzisiaj za oglądanie. Proszę o łapeczkę w górę na pocieszenie. No i do usłyszenia w następnym odcinku. Buziaczki! Pa!